Drodzy Państwo, dziś w Starachowickim Centrum Kultury otwarta została wystawa, z której mogą skorzystać wszyscy, a raczej wszyscy mogą ją zobaczyć w Starachowicach do środy, dlatego że wtedy ruszają w Starachowicach rozgrywki w ramach piłki nożnej Olimpiad Specjalnych. Jak Państwu mówiliśmy wielokrotnie, przy Środowiskowym Domu Samopomocy, który działa w Starachowicach w ramach Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Reja, powstał Klub Olimpiad Specjalnych, który na dzień dzisiejszy jest trzecim pod względem ilości uczestników klubem na terenie województwa świętokrzyskiego. Pan kierownik Grzegorz Małkus, który odpowiada za ten projekt, wspólnie z pracownikami, z osobami, które zaangażowały się w to, żeby klub w Starachowicach powstał, doprowadziły z naszym wsparciem do tego, że w tym roku po raz pierwszy rozgrywki zostaną zorganizowane w Starachowicach. Do Starachowic przyjedzie mnóstwo młodych osób z terenu całego województwa. Mam nadzieję, że zabawa w naszym mieście będzie dla nich udana i będą tu chętnie wracać.
Tak, to będzie największa impreza Olimpiad Specjalnych w tym roku, bo zgromadzi ponad trzysta dwadzieścia osób i zawodnicy będą grać w piłkę nożną, ale równocześnie będzie się odbywać też spartakiada środowiskowych domów samopomocy, gdzie w różnych formach zabawowych będzie mogło się sprawdzić ponad osiemdziesięciu zawodników. Tak jak pan prezydent powiedział, jest to rzeczywiście pierwsza impreza Olimpiad Specjalnych organizowana w Starachowicach. Tym bardziej się cieszymy, tym bardziej zapraszamy i liczymy na obecność nie tylko mieszkańców Starachowic, ale przede wszystkim liczymy na obecność też mieszkańców całego województwa, bo będzie to impreza o zasięgu ogólnowojewódzkim.